Cześć, ja jestem xjakxenoxxd. Witajcie w moim następnym odcinku z serii Gramy w Clash Royale. Dzisiaj dałem sobie, że wbijemy czterysta pucharków. Oczywiście tak. Dobrze, dzisiaj potwierajmy sobie otwierajmy sobie yy, Free Chesta. Oczywiście dopiero wszedłem. Oczywiście po naszym nagraniu oczywiście też zagrałem dwie rundki. Dlatego mam dwieście sześćdziesiąt dwa, a nie dwieście siedem pucharków. Yy, oczywiście możemy coś ulepszyć, widzę. Dobra, ulepszymy sobie. Na początku warto ulepszyć do levela. Dobra, to gramy. No, oczywiście, a gościu zaatakował od ataku. Dobra, na razie jest dobrze. Nie jest najgorzej. Teraz mogło być lepiej. Dobrze, jest dobrze, jest nawet super, można powiedzieć. Witch, mamy wieżę. Ale zniszczył nam trochę postaci. Dobra. Ojej. Ale dobrze, bo atakują yy, dużą King Tower wieżę. Jest dobrze. Yy, dobra, zaczniemy musz-, muszkieterką zagrać. No już jest niedobrze. Musimy puścić naszego tanka, żeby bronił wieży. Warto tak grać, od razu mówię. Ojej, oj, źle. Dobra, może jeszcze bomber nas uratuje. Dobrze, uratował nas. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Czekajcie, puszczę teraz sobie mini pekkę. Dobrze, jest super. Dobra. Jest super. Idź, idź, idź. Nie, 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 nie. Kurde, miało być tak fajnie. Dobra. Jest dobrze na razie. Jest super. Dobrze, nie zaatakował. Teraz Gianta. No. Jest super.
Dobrze, nie, rozwalił nam Witcha. Oj, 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 jest bardzo teraz niedobrze. Jest okropnie teraz. Dobra, jest dobrze. No nie. Ale on wrednie gra, wrednym sposobem. Dobra. Żyjemy. Atakujemy jak zawsze. Od razu lecimy muszkieterką. Musimy to wygrać, uwaga. Uwaga. Nie, nie będzie wygrany. Uwaga! Serio? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Ja nie wierzę. Nie, to jest chyba sen jakiś. Ale to chamskie. Czy wy to widzieliście? pięć H P na mega wieży. Jezu, jak można tak... Dobra, nieważne. O, to kurde, taką akcję stracić. Teraz by mi się ten... Szkieletonki przydały. Aha. To było fajne. Dobra. Jest dobrze. Mamy wieżę. Jak zawsze na początku. Dobrze. Teraz bomber, żeby, nas, żeby go odstraszyć. Dobra. Jest bardzo dobrze nawet. No, można powiedzieć, że to wygraliśmy. Bo to wygraliśmy. Szybka gra, łatwa. Chociaż w porównaniu do tamtej... Nie, to była bardzo szybka. Dobra, już mamy trzysta dwadzieścia jeden pucharków. Może dzisiaj nawet pięćset pucharków bijemy. Zobaczymy. No oczywiście gościu... Zawsze, zawsze początkujący rozpoczynają atakiem. To jest już standardowe u nich. No. To jest wkurzające takie posunięcie właśnie. Atakowo. Atak. No to już, to już można powiedzieć, że stracił manę. I te, dobra. Można, to już ogromnie stracił manę. Mam bardzo teraz wielką szansę na wygraną. Eee, o Jezu. Gościu to zwalił. To strasznie. I to jest wygrana już. Gościu nie ma szans. Chyba że się jeszcze... Nie no, nie ma szans. Koniec.
Mówiłem, początkujący zawsze grają bez sensu i na atak, więc... Zawsze... No. Dobra. No i gramy dalej. Może nam się znowu wygra, wygrać. Teraz od razu otworzymy Crown Chesta. Del Perio. Perro. Hmm, czyli gościu widać, że już musi grać trochę na tym, na, na tej arenie, bo ma trzeci level i już jest w jakimś klanie. Oj, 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 oj. Złe posunięcie. Trochę źle zrobiłem. Dobra, może jeszcze się wybronię. Fireball by się teraz przydał. Dragona, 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 panowie. Dobra. Dobrze. Wybroniłem się. No i tak. No, o, pięknie. Dobrze, jest super. Jest bardzo. Mam, może nawet wieżę zaburzymy? Tak, mamy wieżę. Jak mówiłem, no zawsze jak zawsze na początku. O Jezu, o to było. Zapewne jakbym grał już na jakieś tysiąc tysięcy, to na pewno by się ktoś zaczął bronić, bo każdy w późniejszych pucharkach, kto już trochę w to gra, już wie, że na przykład już będzie koniec po wieży i się chroni automaty, z automatu. Chroni to nas? Nie, chyba tego zbytnio nie, no właśnie, nie ochronimy. No o nie, Walkiria. Powiedz, że ochroni. Jest! Teraz tego gigant, chyba nie zdążę. No dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Udało się w ostatniej chwili. Chyba nie, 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 nie. Muszkieterka za wcześnie poszła. A nie, on ma pierwszy level, aż muszkieterki. Jest super. Bosko, dobra. Wygraliśmy to chyba. Albo nie, nie do końca, nie do końca. Ja może jeszcze się wybronię jakoś. Nie, już teraz traci koniec. No. Aha. Trochę było bez sensu to ostatnie rosy. Dobra, on niech się... Dobra. Ja oczywiście się bronię jak zawsze na początku. Trzeba zawsze defować takie coś i po prostu odbijać się, odbijać kontrataki. To, to już jest błąd w późniejszych, jak ktoś później gra. Widzicie, co się dzieje? Właściwie nie ma szans. Już jest, jeszcze dwa witche pójdą, nie, to już jest koniec. Dwa epiki. Patrzcie, dwie muszkieterki. Chyba że jeszcze się wybroni jakoś cudem. Nie, dobra, wygraliśmy. Wygraliśmy trzy zero znowu. Będziemy otwierać Crown Chesta w końcu.
Uwaga. Uwaga, otwieramy. sto pięćdziesiąt trzy golda, słabo. Trzy gemy, dobra, okej. Okay. Archery, bomber, gobliny. No i muszkieterka może być, jak na takie dropy. Trochę słabiutkie, ale jakoś. Zawsze coś, można powiedzieć. No, zawsze będę ulepszył, żeby mieć większy level. Bo już zbiję. Nie, jeszcze nie. Teraz zbiję. Będę mógł chyba dołączyć do klanu. Tak. Teraz tu i na przykład sobie... Aha. Dobra. Nieważne. Yy... Nie wiem, zobacz, może dołączymy do jakiegoś klanu, może dajmy, że tego, może nas przyjmą. O! Nawet przyjmą nas bez... Zobaczmy, oni mają jakieś donaty? Mają, dobra, może być jak na taki pierwszy klan. Yy, zarejestruję sobie kartę, na przykład dajmy Gianta, bo jest bardzo dobry. Oczywiście tu nam dają y, ci gracze, co są online, dają nam karty i może też możemy im, jeśli mamy taką. Za dołączenie do, do, za dołączenie do klanu dostajemy sto gemów. Fajnie. dwieście siedem gemów to jest bardzo dużo. Jak, na, jak, ja, jak wiecie, jak, jak nie kupujecie gemów oczywiście, bo jak kupujecie, to wiadomo, że wiadomo, że dla nas, dla, dla ci, co kupują, dla nich to jest mało gemów. To jest to strasznie mało gemów. Jak on wrednie stawia, no. Ja tak nie lubię. Ale dobra, na razie jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. O Jezu, nie tu bombera wystawiłem, zginie mi on na stówę. O, no nie, zginął, tak myślałem. No jeszcze mi, dobrze, nie dobił mi jej. Jeszcze raz, dobrze. A, jak y, wiecie, y, ci co mają drugi level, a ja trzeci, mimo że ulepszą cały czas, to po prostu chodzi o to, że oni y, nie ulepszają kart, na przykład chcą, po prostu, albo nie mają kart do ulepszenia, a po prostu różnie bywa, no. Nie, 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 zespili się. Nie, dobrze, mini pekka, ale mini pekka mi chyba zginie, jak dojdzie, co nie? Tak, zginie. No dobra, już nie zdążę, więc nie, nie wiem, może, może mi się uda zniszczyć, nie, tak nie. Może raz, jeszcze raz! Jest! To było dobre. Dla mnie było korzystne. Dobra, dziś zobaczymy, co zrobi. Jak nie, to robię ja swo swoim sposobem grania.
Dobra. Nie wiem, czy to był sens na taki atak. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze. Jest. Dobra. Nie, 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 nie trafił oczywiście, ja po prostu coś mu się zlagowało. O, jest idealnie po prostu teraz. Dobra, mamy wieżę, to już, to już chyba jest pewne. Też mam kościół Witcha, widzę. O, patrzcie, dwa tanki pójdą. Je, jest piękne po prostu. No to już będzie ciężko. Chyba że takie coś tam użyję właśnie, kurczę. Dobra, myślę, że to już wygraliśmy. To jest nawet se, dla zabawy. Dobra, good game. To sam osiągnięcie? A, że druga arena pewnie. Tak. Dobra, dobijemy tych pięćset pucharków. Druga arena tak wygląda. Ech, oczywiście nowe karty dostajemy za otwieranie skrzynek z tej areny. No oczywiście zaczynają atakiem. Dla mnie to, dla, dla, dla mnie po prostu, jako moje zdanie, dla mnie yy, na początku taki atak jest niekorzystny. Goblinki niech se latają, oni tak nie dojdą, chyba że szkieletonki. No nie! Myślałem, że szkieletony rozwalą już. No i mamy wieżę, tak coś czuję. No mamy wieżę. I widzicie? Easy. Dobra, pewnie fireballa użyję, jak myślę. Tak dosłownie. Albo się poddał. Poddał się chłopak. Dobra, good game. To było dziwne. Nie wiem, dlaczego się poddał. Myślałem, że będzie jakiś go dobry przeciwnik. Coś nam, coś nam dało? Nie, to ktoś po prostu... Ej, dali nam chyba tego gniata, no. Widzicie? Jednego. Wow, no bogato. Dobra, drugi level giganta może być. Gramy dalej. Bo nikt nie chce z nami grać. Oczywiście pamiętajcie, że jak za pierwszym razem wam nie pójdzie, to od razu wyłączajcie i jeszcze raz włączcie, bo będziecie czekać tak do końca. Nie zawsze, ale zazwyczaj tak jest. Mm, a jak klikniecie za drugim razem, to automatycznie was przenosi w grę. Nie! Nie trafi. No co? Czy widzieliście, na którym on ma levelu? Czy levelu? Ty tego fireballa, że mi na hitę wziął muszkieterkę? Jezu. No to chyba gramy... A, z czwartym levelem, dobra, nawet nie spojrzałem. Czyli może być kiepsko. Ech, nikt nawet ani razu nie rzucił.
Dobra, może być kiepsko. To już gramy, on ma lepsze karty, więc to już może być godny przeciwnik. Ojej, nie, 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 nie rozwali. Dobrze, nie rozwali mi witcha. Nie, fireballa mi pewnie rzuci. Nie w tą stronę. Jaki fart. Nie, co ty robisz, Witch? Dobra, mamy wieżę chyba. Tak sądzę. No nie, serio? No i nie mam czym się chronić, to jest najgorsze. Aha, on myślał, że ja postawię szkieleton armii? Jeszcze raz. Dobrze. Super. Dobra, jest dobrze. Aha, to było dziwne posunięcie. Już chyba mam po mini scena. Ale też mam po knajcie. Dobra, ja sobie puszczę tutaj, albo nie. Puszczę sobie tu Witcha. Zobaczymy, czy się będzie defował, czy będzie atakował. Sprawdźmy. Defował będzie. Tak jak myślałem. Dobra, muszę go zdjąć, zanim mi Witcha zdejmie. Oj, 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 oj. Niedobrze. Czekajcie może. Dobra, mamy wieżę. Zaraz powinniśmy zdobyć drugą. No i gościu widzę. Dobra, ja ją zdejmę, bo jest bezpiecznie się robi. Dobra, on nie, on, ja będę mógł gdzie atakować go. I atakujemy z drugiej strony. Czekam, aż będzie się defował. No, coś czuję, że się poddał. Znowu. Ta, good game. Koniec. Tak sądzę. Ale to już jest... Chyba, że... Koniec. Dobra, good game. Ja tak dobijemy tych pięćset pucharków dzisiaj. No, coś napisali? Nie ma. Da, wyszedł z klanu. No, to najlepsze jest dwa sto. A, to bym się jeszcze zmieścił w czołówce. Znaczy jako pierwszy. Dobra, chyba to będą jeszcze z dwie gry i wbijemy te tysiąc pięćset.
Dobra, gram moim sposobem, bo nie atakuję. No, dobra. Jest dobrze jak na razie. Jest bardzo dobrze. I już jest średnio. Dobra. Musimy go defować. Dlatego, żeby go chronić, tak... Musimy go dobrze chronić. Jak nie będziemy go chronić, to będzie kicha. Jest dobrze! Jest! Jeszcze mini pekkę wystawia, to będzie bosko. Wysta- nie rozwali mnie, no dobra, mamy wieżę. Możliwe, że gościu się już mógł poddać. Chociaż nie sądzę. Nie będę puszczał już tanka, bo to już jest... O, możliwe, że nie koniec. Oj, czy ja popełniłem błąd? Tak, popełniłem błąd. Chociaż nie. Dobra, może być. Yy, puszczę tutaj tego. Może być. Nie tyknij, nie tyknij! O, jest pięknie. Patrzcie, może jeszcze uda mi się nie, żeby mi nie tyknął wieży. Oczywiście nie liczy się strzały i fireball. Dobra. Nie, dobra, to już na pewno mi tyknie wieżę. Nie, to już jest pewne. Szkoda, myślałem, że uda mi się bez... Raz chociaż. Dobra, raz, raz mnie tyknął, no. Dajcie fory. Hm. Dobra, jest dobrze. Tylko ten fireball był... Nie no, dobra, był dobry. Dobra. Jest dobrze. Nie atakuj mi tylko... Dobra. Jest super, tylko... Dobra, możliwe, że mi się uda. Nie. Nie. Dobra, koniec, koniec. Jest. No, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, na serio? Co to za dzień? Najpierw pięć H P na mega wieży i to z, i z jedną wieżą nie rozwaliłem go. Yy, a... Boże, a tego... A teraz y, mieliśmy nabić pięćset pucharków, a czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć mam teraz. Takie chamskie trochę. Dobra, Witch by się przydał bardziej. Oj, <gasps> nie, serio, on już ma miniony. To już musiał kilka razy grać tym trzecim levelem, bo musiał skrzynkę otwierać. Chyba że free chesta nie otworzył. Oj, oj, oj. Nie fajnie się robi. Dobra, nie mamy tanka, niedobrze.
Tankaza. Ojej, to by pomoc był, mówiłem, dobra. Najpierw mi uciął, uciął. Jest! Jest! Dobrze! Jest! Nie, to nie tak miało być. Ale dobre było, dobre, do, dobre to było. Chick Knight był dobry jednak na tym polu. Dobra. Dobrze, czas. Jest! Trafił. Dobrze. Jeszcze raz. Ach, blisko było. Dobra. No i to już nie fajnie. No nie, może jeszcze... Dawaj mini pekkę, dobrze. Jest dobrze. Ale to nie będzie koniec gry, tak zapewniam. Ech. Dobra. O, gościu się wkurzył. Nie może się dobić do mojej wieży. Ciężko. Zależy jak to umie grać. Ja, od razu, ja, ja mówiłem w wcześniejszym odcinku, że grałem na koncie, który miałem y, dwa pięćset około i po prostu yy, z, z, zresetowałem tableta i coś mi się stało z tym kontem. Szkoda mi strasznie tego konta, więc zaczynam grę od nowa na komputerze, bo wtedy grałem na urządzeniu przenośnym, czyli tablecie. Czekajcie. Dobra, wbiliśmy pięćset dwadzieścia siedem pucharków. Dzięki za oglądanie. Fajnie było, jakbyście zostawili łapkę w górę i suba, jeśli filmik wam się spodobał i chcecie być na bieżąco. Więc cześć!